Witam Państwa w kolejnym odcinku. Na początku chciałem Was poprosić o like oraz suby, bo tylko dzięki Wam ten kanał się rozwija. Ponieważ mój kanał nazywa się Motoryzacja dla Koneserów, będę prezentował Wam auta wyłącznie, które są unikatowe, niszowe, po prostu mają coś w sobie i znaczą coś w historii motoryzacji. Nie zamierzam Wam prezentować samochodów jakichś tych chińskich BYD, Omody czy innego po prostu chińskiego badziewia, bo taki sprzęt nie wpasowuje się w standardy mojego kanału i są to nudne sokowirówki, <laughs> można powiedzieć. Po prostu te samochody są tak nudne jak sprzęt AGD, tak? Nic w nich fascynującego, tak jak większość crossoverów, które się porusza na drogach. To jest po prostu motoryzacja typowo dla ludzi z pasją, więc idąc właśnie tym tokiem myślenia, dzisiaj przedstawię Wam kolejne ciekawe auto. Będzie to następca kultowego Maserati Shamal, który już prezentowałem na moim kanale. Będzie to Maserati 3200 GT. Bardzo wyjątkowy model w historii Maserati. Został zaprojektowany przez Giugiaro, który wcześniej zaprojektował takie modele jak Maserati Bora, czy Maserati Merak, czy Maserati Ghibli pierwszej generacji. Auto, które miało przywrócić blask i świetność marki Maserati po średnio udanych modelach Biturbo z lat 80. czy Quattroporte. Auto posiadało ten sam silnik 3.2 V8 co Shamal i Quattroporte, tylko rozwijało moc 370 koni. Oczywiście bloki głowicy były aluminiowe oraz pojawiła się nowa sześciostopniowa skrzynia manualna w modelu 3200 GT. Auto mierzyło 4,5 metra długości oraz posiadało jako pierwszy produkcyjny samochód na świecie LEDowe światła z tyłu, które przypominały w kształcie bumerang i właśnie tymi światłami auto podbiło rynek i stało się takie kultowe i nietuzinkowe. Lampy nawet nie przeszły restrykcji w Stanach Zjednoczonych, przez to Maserati 3200 GT nie było w ogóle sprzedawane w Ameryce Północnej. Dopiero jego następca 4200 GT, czyli Maserati GT, było sprzedawane, bo ono już miało bardziej konserwatywne lampy, które wyglądają właśnie w ten sposób. Oprócz tego były też dostępne czterostopniowe automaty, ale tych aut wyszło bodajże chyba 2000 z fabryki, a Maserati 3000 GT przez okres produkcji od 1998 do 2002 roku wyprodukowano zaledwie niecałe 5000 sztuk. Jeśli chodzi o ceny, to takie egzemplarze wymagające dosyć większego wkładu można już kupić za 20 tysięcy euro, a lepsze sztuki już takie z mniejszym przebiegiem To już wydatek rzędu 30 tysięcy euro do nawet 40 tysięcy euro. Maserati 3200 GT ważyło niecałe 1600 kg. No i tak jak wspomniałem wcześniej, było to ostatnie Maserati, które posiadało tak naprawdę silnik Maserati. V8 była produkcji Maserati. Od następnej generacji, czyli modelu 4200 GT, Maserati już stosowało jednostki Ferrari i tak jest po dziś dzień, że to są jednostki Ferrari albo bodajże chyba Fiata, ten diesel, który jest w Maserati Levante czy Granocle, czy jak się tam nazywa ten dziwny SUV. W każdym bądź razie się raczej na naszej stronie <laughs> na mojej stronie nie pojawi. Maserati 3200 GT posiadało też taką fajną wersję Assetto Corsa, która miała utwardzone zawieszenie i zmniejszono 15 mm prześwit. Moc była ta sama, 370 koni, 370-konne GT w manualu rozpędzało się do setki w 5,1 sekundy, nie miało ograniczenia, więc spokojnie mogło się rozpędzić do 280 na godzinę. Wersja z automatem była już troszeczkę wolniejsza, setkę robiła w 5,7 sekundy. No i Maserati 3200 GT miało właśnie pomóc odzyskać blask. Niekoniecznie się to udało. Auto było produkowane we włoskim mieście Modena i też lubiło, jak to na włoskie auto przystało, mieć kapryśną elektronikę, która pewnego dnia stwierdziła, że po prostu przestanie działać. Dobrze, dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam to ciekawe Maserati, ciekawe auto z segmentu GT oraz na koniec dźwięk, jak fenomenalnie brzmiała ta V8 Maserati. Dziękuję bardzo za uwagę.